Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem e, powiedzieć, przekazać parę słów na temat kłamstwa. Tak, na temat kłamstwa, na temat politycznego kłamstwa. Szanowni Państwo, nie jest nowością, że politycy kłamią. To jest fakt, to jest prawda, że politycy kłamią. To nie jest przypadek, że około pięćset lat temu Niccolo Machiavelli w swojej książce pod tytułem Książę zalecał władcom, aby nie przeceniali prawdy, jeśli jest to pomocne w utrzymaniu władzy. Kłamstwa były w historii i są nadal integralną częścią polityki i są one integralną częścią komunikacji politycznej. Kłamstwa w państwach niedemokratycznych, niedemokratycznych systemach, tak na przykład jak Trzecia Rzesza w czasie drugiej wojny światowej, czy reżimy komunisty- komunistyczne w państwach takich jak Korea Północna, czy wcześniej państwa dawnego bloku wschodniego, są już legendarne. Wystarczy pomyśleć o słynnym stwierdzeniu: nikt nie zamierza budować muru. To stwierdzenie wygłosił Walter Ulbricht, przewodniczący wiodącej partii komunistycznej w Niemieckiej Republice Demokratycznej. Wygłosił to stwierdzenie na krótko przed budową muru berlińskiego. Wiele wskazuje na to, że państwa totalitarne w ogóle nie mogą istnieć bez systematycznego, regularnego kłamstwa. George Orwell fantastycznie to wszystko opisał w swoim wiekopomnym dziele pod tytułem tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery. Szanowni Państwo, pomimo, pomimo zakłamania, które kreuje podstawy polityki, można odnieść całkiem uzasadnione wrażenie dzisiaj, że charakter i funkcja kłamstw politycznych zmieniły się w ostatnich latach. Tak, zmieniły się. Mamy do czynienia obecnie <clears throat> z inną formą kłamstw. Te, te kłamstwa stały się bardziej wyrafinowane. Nie mówi się już dzisiaj o kłamstwie, ale o, Mówi się na przykład o postprawdzie, postprawda albo alternatywne fakty. Wskazuje na to, że mamy do czynienia z nowym zjawiskiem kłamstwa, z in, innym, innym zjawiskiem niż to dawne kłamstwo polityczne. Oczywiście nowe kłamstwo nie zastąpiło całkowicie starego kłamstwa, bo go nie mogło zastąpić. Dlaczego? Dlatego, że choćby, że kłamstwo pozostanie zawsze kłamstwem. Ale nie było innego wyjścia, bowiem społeczeństwa mądrzeją, ludzie mądrzeją, więc politycy musieli nadać kłamstwu nową oprawę, musieli zmodyfikować kłamstwo, musieli to kłamstwo uatrakcyjnić. Politycy musieli wyszukiwać i wyszukują nadal kłamstwo bardziej wyrafinowane, oryginalne i tak dalej. Najgorsze jest jednak to, że obecnie atakowane są tradycyjne instytucje prawdy, zwłaszcza media. Media, które dawniej głosiły prawdę, one teraz stały się, powiedzmy, opoką kłamstwa. Mniej lub bardziej stają się one uzależnione od polityki, są już uzależnione od polityki, oczywiście w zależności od rozwoju demokracji w danym kraju. Media stały się idealnym propagatorem i roznosicielem kłamstwa. Stąd też powstało pojęcie kłamliwej prasy. Prasa kłamie. Prasa nie mówi prawdy. I to oznacza oczywiście utratę zaufania do prasy, do mediów przez znaczną, znaczną część społeczeństwa. Nawet takie dzienniki, takie media, które były uznawane jako dziennikarstwo wysokiej jakości, przestały być wiarygodne, ponieważ one stały się również roznosicielem politycznego kłamstwa. Szanowni Państwo, jednak pytanie, jakie pojawia się tutaj niejako automatycznie, brzmi, gdzie szukać prawdy? Gdzież tej prawdy szukać, jeśli nie ma bardziej powszechnie uznawanych organów zajmujących się prawdą? Nie ma już właściwie takiej wspólnej przestrzeni publicznej, które, która by się zajmowała prawdą, która by propagowała prawdę. Gdzie szukać tej prawdy? Ostatecznie nie istnieje już konsensus co do tego, czym jest prawda, co jest fałszywe. Nastąpiło jakieś pomieszanie z poplątaniem. Są tylko różne antagonistyczne stanowiska polityczne, które bazują, bazują na mniej lub, lub bardziej wyszukanym kłamstwie. To kłamstwo jest mniej lub bardziej wyrafinowane, ono jest czasami prymitywne, czasami bardzo cyniczne i tak dalej, ale ta dyskredytacja prawdy na świecie istniała już zawsze, istniała zawsze, odkąd istnieją politycy. Niezwykła jest jednak dzisiaj forma i intensywność, z jaką obecnie uprawia się kłamstwo polityczne.
Natomiast media są postrzegane jako agent ugruntowanej polityki, jako część wielkiego spisku, można by powiedzieć, przeciwko zwykłym ludziom, przeciwko zwykłym obywatelom. Media roznoszą po świecie to kłamstwo, mówiąc prostym językiem. Naturalnie ważne jest stanowisko adresatów kłamstwa politycznego, a więc zwykłych obywateli. Ostatecznie w procesie każdego kłamstwa występują dwie strony. Ten, który kłamie i ten, który daje się oszukać. Ale kiedy ta dezinformacja staje się coraz bardziej problematyczna ze strony obywateli, kiedy ci obywatele już nie wiedzą, co jest prawdą i, i co jest kłamstwem, właściwie ta pokusa okłamywania obywateli powinna zniknąć powoli u polityków. Jednak tak się nie dzieje. Politycy nadal koncentrują się na, na kłamstwie i nawet są dumni z tego, że wymyślają ciągle nowe kłamstwa. Aktualna epoka tego nowego kłamstwa politycznego y, funkcjonuje nadal, ona istnieje, my w niej żyjemy. Jeszcze nie jesteśmy na tym etapie rozwoju, aby prawda, aby prawda stała się znowu atrakcyjna i znowu aktualna. Polityczne kłamstwo ciągle określa naszą, naszą codzienność. Ale jeszcze raz powtarzam, z kłamstwem jest tak, że muszą zawsze istnieć dwie strony. Podobnie jak z kradzieżą. Musi być złodziej i musi być ten, który daje się okradać. I z kłamstwem jest podobnie. Ten, który kłamie i ten, który się daje okłamywać. Więc jakie mamy wyjście? Nie pozwólmy się po prostu okłamywać. Szukajmy prawdy. I to wszystko. Dziękuję Państwu.